Cześć, z gali KSW 48, zwycięzca walki wieczoru Salahdine Parnasse. Pierwsze pytanie do Salahdina. Jak się czuje po tej walce, jak się czuje jako tymczasowy mistrz KSW?
Salahdine Parnasse, félicitations pour le combat. Comment tu te sens que tu es champion de KSW?
Bah, je me sens très heureux, voilà, je suis très content d'avoir gagné cette ceinture. Voilà, pour nous, c'était important, on a cherché cette victoire et je suis parti la chercher.
Bardzo się cieszę z tego pasa. Ja szukałem go i bardzo się cieszę, że go zdobyłem.
Salahdine, co na temat samej walki? Czy Roman Szymański zaskoczył cię w jakimś aspekcie? Czego się nie spodziewałeś, jak to wyglądało?
Comment s'est passé le combat? Est-ce que Roman Szymański t'a surpris ou non?
Non, pas, bah, m'a pas surpris du tout. Moi, j'ai combattu à l'instinct, je suis parti chercher cette victoire et j'ai réussi à la chercher.
Nie, nie zaskoczył mnie, dominowałem walkę, robiłem, co chciałem, i wygrałem ten pas i no nie, nie.
Salahdine, ten pas nie jest do końca prawdziwy, bo prawdziwy pas ma Mateusz Gamrot. Czy to jest teraz twój kolejny cel w KSW?
Salahdine Parnasse, c'est pas la vraie ceinture. La vraie ceinture, c'est Gamrot qui l'a. Est-ce que tu vas chercher la vraie ceinture?
Bah, bien sûr, je vais chercher la vraie ceinture. C'est comme ça. Je vais la chercher, si je peux la chercher, je vais la chercher directement.
Tak, będę szukać tego pas. Jeśli mnie dadzą walkę na ten pas, to go zdobywam.
Salahdine, powiedz, kiedy chciałbyś kolejny raz zawalczyć tutaj w KSW? Jak wygląda twój kontrakt? Czy możesz walczyć gdzieś poza organizacją KSW, czy wszystkie pojedynki musisz toczyć tutaj dla naszej federacji? Jak to wygląda?
Quand tu veux avoir le prochain combat, donc il te reste combien de combats au KSW et est-ce que tu peux combattre ailleurs de KSW? Comment ça se voit dans ton contrat? Est-ce que tu as l'opportunité de chercher une autre organisation en parallèle avec KSW ou non?
Bah, moi, pour l'instant, voilà, je suis au KSW. Et tout ce qui est contrat, tout ce qui est combat, autre combat à voir, tout ça, c'est pas moi qui gère ça, c'est le manager. Donc moi, j'ai aucune idée. Eux, ils me donnent une date et moi je combats.
Na razie jestem tylko w KSW. Ja nie zajmuję się takie sprawy. Ja mam menadżer, ja naprawdę nie wiem, ile mnie zostało walk, kiedy będzie walka. Jak oni tylko decydują, to ja biorę każdą walkę. Tylko mnie powiedzą, ja się przygotuję i jestem.
Kiedy kolejny raz chciałby Salahdine zawalczyć?
Quand tu veux avoir le prochain combat?
Bah, franchement, là, je vais prendre une petite pause. Après, je sais pas, c'est KSW qui fixe les dates. Donc, du moment que moi, ils me préviennent 2 mois à l'avance, ça me suffit.
Na razie chcę mieć taką małą przerwę. Ja tak naprawdę to ja nie mam dużo do powiedzenia na temat walki, kiedy chcę walczyć. Jeśli tylko mnie powiedzą, mnie dadzą 2 miesiące do przygotowania, już jestem gotowy.
Salahdine, jesteś tak młody, powiedz nam wszystkim, kiedy ty zdążyłeś zdobyć te wszystkie umiejętności, które pokazujesz w klatce.
Salahdine Parnasse, t'es très jeune, t'as que 21 ans. Quand tout le monde dit comment t'es arrivé à avoir dans ce niveau-là à l'âge de 21 ans.
Bah, depuis l'âge de 11 ans, je m'entraîne. Voilà, je m'entraîne depuis que je suis petit. J'ai commencé mon premier combat à l'âge de 11 ans. Voilà, moi j'ai l'habitude de combattre. Mon club, ils m'ont habitué à faire beaucoup de combats quand j'étais petit. Et là, je suis arrivé à ce niveau-là maintenant, grâce à eux.
Ja zaczynam trenować, jak miałem 11 lat i u mnie w klubie to zaczynali mnie przygotować do walki, jak byłem bardzo młody, i dzięki nim jestem na tym poziomie. Ja robiłem dużo walki amatorskie, jak byłem mały, już ja byłem przygotowany do walki, jak byłem młody.
Przedostatnie pytanie, Salahdine. Czy masz świadomość, że jesteś szalenie popularny w Polsce, że byłeś murowanym faworytem u bookmacherów w tym pojedynku i wielu Polaków tak naprawdę docenia twoje fantastyczne umiejętności? Czy odczuwasz jakąś dużą popularność w tym kraju? Jak to wygląda?
Comment t'as senti, t'es populaire maintenant en Pologne, tu étais favori, franchement, beaucoup très favori par rapport à lui-même pour parier sur le match, c'était vraiment favori pour le match. Comment tu sens ta popularité ici en Pologne?
Bah, je suis très content de combattre à chaque fois en Pologne. Voilà, c'est grâce à eux que je réussis à monter en puissance. Je les remercie du profond. C'est vraiment important pour moi d'avoir un soutien polonais. Enfin, ça fait 4 fois que je combats en Pologne. On dirait que <laughs> je suis polonais maintenant. Voilà, je me sens bien et je me sens bien ici, en Pologne. Voilà, c'est un très beau pays. Et merci, merci aux fans polonais de me soutenir. Voilà, merci à vous.
Nie rozumiem, co mówił, ale widzę, że był bardzo zadowolony.
<laughs> Dokładnie.
De quoi?
On mówił, że naprawdę bardzo, bardzo się cieszę. On ma już 4 walki w KSW i za każdym, on mówi, że ja ma 4 walki, już czuje się Polakiem, bo on za każdą walkę, jak przyjdzie tutaj, czuje się świetnie, fanów go kibicują i to jest bardzo ważne dla niego, że ma wsparcie od Polacy i bardzo za to im dziękuję.
Mam jeszcze pytanie, bo widzę, że jakieś szwy na łuku brwiowym. Po jakiej akcji to się stało?
T'as eu un coup ici, c'était dans quelle action?
Franchement, je me rappelle plus de l'action. Moi, j'étais dans mon combat, donc les coups, je les sens pas trop en combat. Donc voilà, je sais pas quand il m'a mis ce coup-là.
Nie pamiętam tego, ja w walce nie czuję ten cios, nie pamiętam kiedy, w jaka sytuacja to było.
I ostatnie pytanie mam, kolego, do ciebie. Gdzie ty się tak nauczyłeś polskiego?
Ja już 8 lat tutaj mieszkam w Polsce. <laughs> Także oczy, oczy.
Dziękuję bardzo, Salahdine. Do zobaczenia.
Dzięki. Merci beaucoup, Salah, et félicitations.
Merci, merci à toute la Pologne, merci au KSW, merci à Marcin de me faire confiance. Merci.
Dziękuję Polacy za wsparcie, dziękuję KSW i dziękuję pan Marcin Lewandowski, żeby mi dał tę szansę, żeby walczyć o pas.
Thank you.
Dzięki.